Siemanko, witajcie. Dzisiaj sobie zrobimy recepturkę pierś z kurczaka w sosie winegrette. Może pół na pół zrobimy z olej, pół, pół winegrette. Mam tu takiego kurczaka, który u mnie już trochę leży w zamrażarce. Już się prosi o to, żeby go skonsumować. Potniemy to w kosteczkę. Działamy. Odcedzimy, zważymy i na tej podstawie wagi dobierzemy ilość przypraw do kilograma mięsa na konserwę. Ocet jabłkowy, chyba 50 ml starczy. 40, 50 równiutko. Ze 100 ml oleju chyba też zaraz zobaczymy zresztą. Raz. Do michy zalewamy sosem. Jest gęsty. I mieszamy. Ok. No to tak. Trochę zawodniste. No nic. 24-48 do lodówki. Zaczniemy również od wymycia puszek i wyliczenia po 300 gram do każdej puszki. Zobaczcie, jak teraz wygląda ten. To jest kurczak w winegrette. W sosie winegrette. O, słuchajcie. Ten zapach tego czosnku. Fu, fu. Cudo, nie? Jak ktoś lubi, to ja już uwielbiam. Także no coś pięknego. Jak robicie sobie konserwy, bo warto, dajcie wszystko, co lubicie. Tak? Tylko bez przesady, nie przesadzajcie, tak? Pieprzu nie dawajcie więcej, na przykład tak tam 6 gram. Można sobie dopieprzyć. Tak samo ziół nie dawajcie za dużo, bo zawsze można sobie jakieś tam zioła, jakie będziecie mieli w zaopatrzeniu, dosypać do konserwy i sobie ją lekko przerobić, nie? To nie jest problem. Problem jest wyciągnąć później z tej konserwy, nie? Jak dowalicie, nie wiem, sobie ziela angielskiego za dużo, no to sorry, to nawet pies nie ruszy, nie?
Także taka jest prawda. I po prostu to, co lubicie, wrzucajcie po trochę. Tam wyczytajcie w internetach, ile idzie, ile ludzie dają tego na kilogram mięsa, danej przyprawy, danego zioła. Starajcie się nie używać gotowych przypraw, czyli jakichś tam uniwersalnych do mięsa. To jest po prostu syf totalny. Ja po tych przyprawach zawsze cierpię, nie? Dlatego ja używam tylko zioła w domu i jestem z tego zadowolony. Nawet wegetę mam w swojej produkcji, także pokażę wam, jak ja to robię któregoś razu i będzie spoko. No, patrzcie, przemieszałem już kurczaczka, kurczak wchłonął w siebie sporo tego wszystkiego, tego sosu, tam był ocet, w tym sosie jest ocet, oliwa, dorzuciłem co chciałem, nie? Czyli jakiś tam pieprz, sól, jakiś tam czosnek, coś tam jeszcze. Wyzerowała się ładnie. Fajnie moim zdaniem mieć coś takiego na ciężkie czasy, które już jesienią zaczną się problemy naprawdę poważne, a już zimą, połowa zimy będzie już moim zdaniem nawet głód w Polsce. Może to nie będzie taki głód jak w Afryce, że wiecie, że dzieci będą umierać mega z głodu, ale będzie to upierdliwy głód, będą to naprawdę spore niedobory żywności w naszej diecie. I wtedy będą kombinować, a wtedy warto mieć chociażby parę takich puszek, nie? Te puszki to są, tak bardziej robię, słuchajcie, pod konserwy, pod takie na chlebek, nie? Ale jak się uprzesz, możesz zawsze to podgrzać w jakiejś garze wody i tyle. Oczywiście, jak to na pracach, na wiertarach bywa, człowiek się zamyśli, zamknie odwrotnie puszkę. Jest to, popatrzcie, taka różnica. To jest poprawnie zamknięta puszka, a to chyba ostrości nie mamy cały czas. A to jest spierdzielona pucha. I wiecie co? Te puszki można już wyrzucić, ponieważ to na 100% wysadzi ciśnienie podczas gotowania. Tak przygotowane konserwy trafiają na tendylizację. Normalnie tendylizuję słoiki 3, 2, 1, a tu zrobimy, jako że to jest próbna, to zrobimy półtorej godziny i pół godziny od zagotowania i powinno starczyć. Widzimy się przy garach.